Stuk, puk, stuk, puk. Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry bardzo, mówi do Was pan Robert, czyli Robi z Ministerstwa Komiksu. Zapraszam na warsztaty dzieci, młodzież i dorosłych, zapraszam całe rodziny, całe klasy, zapraszam rodziców i nauczycieli. Dzisiaj opowiem Wam o zwierzętach, o tych komiksowych i tych niekomiksowych, o rysowanych na kartce i malowanych na płótnie. Będą zwierzęta pływające i czworonożne i zwierzęta znikające i niewidzialne. No po prostu temat dzisiejszych warsztatów to zwierzęta. Właśnie dlaczego zwierzęta? Zauważcie, fascynuje nas na przykład człowiek pająk, czyli Spider-Man, prawda? Uwielbiamy też przygody Batmana, czyli człowieka nietoperza. No, z naszego podwórka to od lat obserwujemy na przykład uczłowieczanie małpy Tytusa. Uwielbiamy przygody Gucia i Cezara, a w internecie śledzimy filmiki z kotkami. Dzieci czytają o tym, jak zasypiać, bawić się i opiekować pieskiem Fafikiem. O, dzień dobry, Fafiku! Miło, że się pojawiłeś, bo właśnie o tobie mówiliśmy. Fajnie, że przyszedłeś, żeby się przywitać z dziećmi, ale wiesz co? Troszeczkę zasłaniasz ekran. Halo? Fafiku? Słyszysz mnie? Fafiku, halo, halo, posłuchaj. Zrób proszę, proszę tak troszeczkę więcej miejsca, dobrze? Zostań z nami oczywiście. Możesz nawet porysować, ale ważne, żebyś nie zasłaniał stołu, na którym rysuję, dobrze? O, teraz super. Teraz super. No, widzę, że chcesz z nami porysować zwierzęta, Fafiku, tak? No okej, no to złap za ołówek i powiedz, jakiego zwierzaka dzisiaj narysujesz dla nas? Okej, Fafiku, co ty robisz? Fafiku, <laughs> przepraszam, ale czemu porysowałeś cały ekran? Przecież to nie jest zwierzę, no chyba, że jest, tak? No okej. Fafiku, no to powiedz nam, co tutaj narysowałeś? Jakie to jest zwierzę?
A, no dobrze, skoro tak twierdzi, że to jest koza, bardzo ładna koza, prawda, drodzy widzowie? Jeśli ta koza narysowana przez Fafika podoba się wam, to kliknijcie proszę, pod filmem jest kopytko, to znaczy jest łapka, czyli dajcie łapkę. Ale nie, Fafiku, nie. Nie chodzi o to, żebyś ty dał łapkę, chociaż oczywiście ślicznie podajesz łapkę. Tym razem to prośba do naszych widzów. Jeśli wam się podobają nasze filmy, warsztaty, to kliknijcie łapkę w górę, jest tuż pod filmem. No, oczywiście zapraszam was też do tego, abyście zasubskrybowali, ale trudne słowo, zasubskrybowali nasz kanał i jeśli chcecie dowiadywać się o nowych filmach, to kliknijcie w ten dzwoneczek pod filmem. A jeśli interesuje was, jak narysować, jak rysować, jak tworzyć te rysunki, zadania z naszych warsztatów krok po kroku, to na dole pod filmem, w opisie tego filmu znajdziecie linki do naszego Facebooka i do naszej strony. Dobra, słuchajcie. Wracamy do naszych warsztatów o zwierzętach. Jak sami widzicie, towarzyszą nam one i w książkach, w komiksach, w obrazach. No, zwierzaki są dosłownie wszędzie, prawda? No, internet to jest po prostu zasypany zwierzakami. Dlaczego dzisiaj pochylimy się nad tymi futrzastymi czworonogami? No i nie tylko oczywiście. Zaraz wam powiem, ale najpierw, jak zawsze na początku warsztatów, zagadka. Słuchajcie, przygotujcie sobie kartkę, coś do rysowania, jakiś ołówek albo czarny pisak i rysujcie razem ze mną i zgadujcie, co to jest. Zaczynam od komiksowego dymku. Uwaga, uwaga, nie wyprzedzajcie rysunku, bo będzie z nim związana zagadka. Czasem tak jest, że jak już wiecie, co ja rysuję, to staracie się rysować szybciej niż ja, ale nie róbcie tego tym razem, bo z tym właśnie będzie związana zagadka dzisiejsza. Słuchajcie, no jak zawsze najpierw rysuję szkic ołówkiem, prawda? A dopiero później nakładam na ten szkic czarną kreskę. Ja tak, słuchajcie, rysuję od 30 lat i myślę, że tak rysuje pewnie większość rysowników. Przynajmniej tych, którzy pracują z ołówkiem i z papierem, bo wielu rysowników pracuje czy rysuje od razu w komputerze. No dobra, słuchajcie. Wiecie, co to jest? Myślę, że się domyślacie, to jest bocian, oczywiście. Ale to nie jest ta zagadka. Teraz dopiero będzie zagadka. Dorysujcie do tego narysowanego bociana, dorysujcie ołówkiem drugą nogę. Bo jak widzicie, ten bocian stoi na jednej nodze. A co się dzieje z tą drugą nogą bociana, kiedy bocian stoi na jednej nodze? Narysujcie drugą nogę ołówkiem, drugą nogę bociana i teraz poczekajcie. Rozwiązanie zagadki, jak zawsze, pod koniec warsztatów.
Słuchajcie, a teraz ja wam pokażę, jak najłatwiej można narysować zwierzaka. Aby to zrobić, narysuję pudełko. Dziwne, prawda? Słuchajcie, jakie to zwierzę? Co to jest za zwierzę? Tak, to jest podchwytliwe pytanie, bo żeby na nie odpowiedzieć, to powinniście znać książkę pod tytułem Mały Książę. Bardzo wam polecam tę lekturę. To właśnie w tej książce autor Antoine de Exupéry, mam nadzieję, słuchajcie, że dobrze to wymawiam, Antoine de Exupéry, w ten właśnie sposób narysował baranka. Dobrze się domyślacie? Chodzi oczywiście tutaj o tą siłę wyobraźni, bo kiedy patrzymy na takie pudełko, to możecie sobie w nim wyobrazić tak naprawdę każdego baranka, całe stado malutkich baranków. Słuchajcie, jak narysować takie pudełko, to zapraszam do moich warsztatów pod tytułem Czy dom ma włosy, gdzie właśnie pokazuję, jak rysować takie przestrzenne obiekty. Słuchajcie, w tej samej książce pojawiają się jeszcze inne zwierzęta, na przykład kapelusz? Nie, nie, spokojnie, nie bójcie się, to nie jest tak, że kapelusz stał się zwierzęciem i od tej pory na lekcji biologii pani będzie uczyła was, jak dokarmiać kapelusze. Nie, nie, kapelusze to nie są żywe stworzenia. Kapelusz nie ma nóg, nie ma pyszczka, nie ma oczu. No chyba że jest to kapelusz, który wymyślił Antoine de Exupéry. Ależ to jest ciężkie nazwisko. I imię zresztą. Czyli autor Małego Księcia. Słuchajcie, to tak naprawdę nie jest kapelusz, ale mówimy o zwierzętach, prawda? Ale wiecie co? Tego wam nie zdradzę. Jeśli nie czytaliście jeszcze, zerknijcie koniecznie do Małego Księcia i zobaczcie, jak autor, pan Antoine de Exupéry, wyspecjalizował się właśnie w ukrywaniu zwierząt. To jest ciekawe, że w tej książce to jest jeden z tych autorów, którzy piszą i jednocześnie rysują. I on tam właśnie ukrył kilka zwierząt. Zresztą zwierzęta w książce Mały Książę są bardzo, bardzo ważne. I te widoczne, i te niewidoczne. Słuchajcie, a skoro jesteśmy przy tych ukrytych zwierzętach i Małym Księciu, zresztą który żył wśród gwiazd na swojej planecie, to zaprezentuję wam jeszcze jedno ukryte zwierzę. Wyobraźcie sobie, że jest to niebo nocą, pełne gwiazd. I już jesteśmy w kosmosie. Czy wiecie, że wśród tych gwiazd też jest ukrytych mnóstwo zwierząt? Wiem, że pewnie jesteście teraz zdziwieni. Powiem wam, że wśród tych gwiazd ukrywają się na przykład baran, koziorożec, byk, rak, skorpion, ryby. Nie wierzycie? No to spójrzcie. Teraz narysuję lwa.
Już wiecie, co to za zwierzęta? To znaki zodiaku, które powstają z połączenia pewnych gwiazd. Przez połączenie tych gwiazd przypisujemy je do konkretnego znaku, ale uwaga, nie wszystkie znaki zodiaku, a jest ich 12, są zwierzętami. No ale słuchajcie, o tym wam opowiadam jako ciekawostka. Wracamy do rysowania tych takich bardziej prawdziwych zwierząt. Teraz przed wami piesek. Ale nie, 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 Fafiku, nie chodzi o ciebie. Chciałem pokazać innego pieska. Zaraz go narysuję, ale najpierw przedstawię autora. Oto, uwaga, słuchajcie, to jest drugi dzisiaj autor, tym razem malarz, który ma bardzo trudne imię i nazwisko. Wcześniej był Antoine de Exupéry, a teraz uwaga, przedstawiam wam Pablo Diego José Francisco de Paula Juan Nepomuceno Maria de los Remedios Capriano de la Santísima Trinidad Ruiz i Picasso. Czyli w skrócie Pablo Picasso. Słuchajcie, ja wiem, że na pewno gdzieś tam po drodze coś źle przeczytałem, jakiś fragment jego imienia i nazwiska, tak naprawdę nawet nie wiem, gdzie się zaczyna imię, a gdzie się zaczyna nazwisko. No ale tak to jest, słuchajcie, z niektórymi imionami i nazwiskami. Pablo Picasso pochodził z Hiszpanii. To był malarz hiszpański, twórca czy współtwórca kubizmu. Na pewno o nim słyszeliście, bo pan Picasso tworzył fantastyczne, kolorowe, bardzo skomplikowane obrazy, ale w pewnym momencie narysował psa po prostu i to jamnika, i to, słuchajcie, jedną linią. Słuchajcie, moim zdaniem jest to świetne ćwiczenie dla wszystkich rysowników, młodych rysowników i doświadczonych rysowników. Spróbujcie tak jak Picasso narysować jamnika jedną linią, a jeszcze najlepiej dodatkowo nie odrywając ręki. To jeden z tych niewielu przypadków, kiedy nie robię ołówkowego szkicu, tylko od razu rysuję tego jamnika czarną kreską. Spróbujcie narysować takiego jamnika. Zauważcie, gdzie zakręca się linia na ucho i pysk psiaka. To chyba najtrudniejszy element tego rysunku. Taka mała ciekawostka. Picasso rzeczywiście miał jamnika, który nazywał się Lump. Podobno byli nierozłączni. Czytałem gdzieś, że Lump podobno rządził domem. Picasso uwielbiał tego psiaka i pozwalał mu na bardzo, bardzo dużo. Także rzeczywiście jamnik u Picassa rządził. No i dlatego jamnik pojawia się w rysunkach Picassa, bo to nie jest jedyny, słuchajcie, rysunek, gdzie się pojawia jamnik. Jak prześledzicie obrazy Picassa, zobaczycie tam no, sporo jamników, całkiem sporo jamników. No dobra, a teraz zainspirowany zwierzęcą twórczością Picassa wymyśliłem własnego zwierzaka. Kurczaka. Zobaczcie. Rysujcie razem ze mną, spróbujcie narysować razem ze mną jedną linią, bez odrywania ręki. Rysujemy kurczaka.
Słuchajcie, Picasso narysował bardzo wiele zwierząt taką właśnie prostą techniką, taką jedną czarną linią. Tu na przykład widzicie reprodukcję konia. To też jest rysunek Pabla Picasso. Czy pamiętacie konika, którego narysowałem na wcześniejszych warsztatach? Był to konik morski. Ale teraz powiemy sobie o tych takich prawdziwych, lądowych koniach, o konikach niemorskich. Właśnie dlaczego te konie są ważne w rysunku? Ano dlatego, słuchajcie, że już ludzie pierwotni, czyli ci, którzy mieszkali w jaskiniach, oni nie mieli wtedy prądu, smartfonów, nie mieli internetu, nawet nie mieli lodówki, nie mieli, ale za to mieli, słuchajcie, wielką ochotę rysować. Rysowali na ścianach w swoich jaskiniach, rysowali siebie i zwierzęta. I właśnie, słuchajcie, jednym z pierwszych narysowanych zwierząt na ziemi w ogóle był właśnie koń. Tutaj widzicie reprodukcję takiego konika ze ściany jaskini. Zobaczcie, i takie małe porównanie. Przyznacie, że rysunek Picassa jest w jakiś sposób podobny do tych takich pierwszych rysunków naskalnych ludzi pierwotnych, prawda? Oba te rysunki są w jakiś sposób proste, a jednocześnie są skomplikowane, bo wcale nie jest łatwo odtworzyć taki rysunek. No właśnie, słuchajcie, jak narysować takiego konika w taki właśnie prosty sposób? Można go narysować na przykład z uśmiechów. Można go narysować z uśmiechów. Słuchajcie, tak autentycznie właśnie takiego prostego konika, który jak zaraz zobaczycie wcale nie jest taki prosty, on się tylko taki wydaje prosty. Żeby narysować takiego konika z uśmiechów, to słuchajcie, zainspirował mnie do tego koń stworzony, narysowany przez Józefa Wilkonia. To jest wielki polski artysta, który zilustrował bardzo, bardzo dużo książek dla dzieci. I słuchajcie, podglądając mistrza, możemy narysować właśnie konika z linii, które rzeczywiście przypominają uśmiechy, albo jak ktoś woli księżyc, albo literę C, albo literę U, otwarte oczywiście. Spróbujcie rysować razem ze mną. Zauważcie, że cały czas tu ja sobie tutaj najpierw troszeczkę naszkicuję, ale was też oczywiście zachęcam, żebyście najpierw naszkicowali. Patrzcie teraz, jak ja to robię. Możecie też zerknąć na te trzy koniki, czyli konik z jaskini ludzi pierwotnych, konik Picassa i konik Józefa Wilkonia. I zaraz tworzymy takiego naszego konika, trochę inspirowanego rzeczywiście konikiem Józefa Wilkonia.
W ogóle konie odegrały w sztuce bardzo ważną rolę. To zaraz wam powiem, tylko skończę rysować. Zobaczcie, no konik jest praktycznie gotowy, widzicie? To są praktycznie z samych uśmiechów się ten konik składa, prawda? Jest bardzo fajny, taki bardzo charakterystyczny i jest bardzo prosty. No wystarczy troszeczkę poćwiczyć, żeby nabrać wprawy i żeby go ładnie rysować. Słuchajcie, no właśnie konie odegrały w sztuce bardzo ważną rolę, bo wielcy królowie i rycerze uwielbiali uwielbiali pozować na koniach i te konie miały być w takiej pozie bojowej, zresztą zobaczcie sami. Zauważcie, że ci wszyscy królowie, szefowie, generałowie, oni wszyscy, znaczy te wszystkie koniki unoszą przednie kopyta nad ziemią, jakby skakały, jakby pędziły na plac boju, prawda? Cóż, słuchajcie, no taka wtedy panowała moda. Zobaczcie, jeden, drugi, trzeci, kolejny. Koń na obrazie władcy nie mógł ustać w miejscu, ale dzięki temu było bardzo tak dynamicznie, prawda? I tu na koniec jeszcze taki konik wzorowany właśnie na tych dawnych mistrzach, narysowany przeze mnie. Zresztą zamieniony w monidło, bo tutaj widzicie, można dopasować swoją twarz i można się poczuć właśnie jak taki wódz na koniu. Oho, właśnie słuchajcie, zastanawiałem się, że dawno nie widzieliśmy pieska Fafika. Dawno nam w niczym nie przeszkadzał, prawda? A tutaj proszę, podeptał nam cały ekran. A no właśnie, czy wiecie, że Fafika też można narysować z takich kresek, które przypominają uśmiechy? Zobaczcie, spróbujcie narysować razem ze mną. Właśnie narysujemy teraz pieska Fafika. Zaczynamy oczywiście od ołówkowego szkicu. Najpierw narysuję głowę, pyszczek, ucho. No, <laughs> widzę, cieszę się, Fafiku, że ty też się cieszysz. Widać, że Fafik się cieszy, prawda? No właśnie, dziękuję, Fafiku, że mi przypomniałeś. Czy pamiętacie zagadkę z początku warsztatu? No właśnie, słuchajcie, narysowaliśmy tam bociana stojącego na jednej nodze. Pytanie brzmiało, co dzieje się z tą drugą podniesioną nogą? Jak ona wygląda, ta podniesiona noga? Jak ją narysować? Słuchajcie, to jest wbrew pozorom bardzo trudne zadanie. Bardzo niewiele osób na warsztatach, które prowadziłem na żywo, rysowało to poprawnie. Naprawdę, powiedzmy na 10 osób jedna rysowała poprawnie. I najczęściej było to dziecko, a nie dorosły. Taka ciekawostka. Słuchajcie, oto odpowiedź. Bociany stoją zupełnie, ale to zupełnie inaczej niż ludzie. Widzicie, ta noga wygina się w zupełnie inną stronę. Kiedy człowiek stoi na jednej nodze, zauważcie, a drugą tak podkula do góry, to wychodzi taka czwórka jakby z tych naszych nóg. Natomiast bociany stoją inaczej, Zresztą inna sprawa, że my mamy mało okazji do stania na jednej nodze, prawda? Chociaż tak naprawdę powiem wam, że całe te warsztaty przeprowadziłem stojąc na jednej nodze. Prawda, Fafiku? <laughs> Okej, to troszeczkę pół żartem, pół serio. Jestem ciekaw, kto z was narysował prawidłowo właśnie tą nogę bociana. Okej, słuchajcie, to chyba na dzisiaj to wszystko. Wiecie co, temat zwierząt jest tak obszerny, że wydaje mi się, że jeszcze wrócę do tego tematu i myślę, że pojawią się jeszcze warsztaty pod tytułem Zwierzęta na rysunku, część druga. Jak na razie bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze warsztaty. Zapraszam na kolejne. Oglądajcie, odwiedzajcie Ministerstwo Komiksu na naszych stronach, na Facebooku. Na dzisiaj to wszystko. Żegna się z Wami pan Robert, czyli Robi z Ministerstwa Komiksu. Oczywiście żegna się z Wami jeszcze Fafik. I słuchajcie, żegna się z Wami także mój pan montażysta. Także pan tajemniczy pan montażysta, który fantastycznie montuje mi te filmy po to, żebyście mogli je oglądać właśnie z muzyką, z dźwiękami, z obrazem, żeby to wszystko było połączone w jedno. Słuchajcie, na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia już niedługo i pamiętajcie, to takie hasło moje na koniec. Komiks można czytać, komiks można rysować i komiksem można się bawić. Do zobaczenia. Pa, pa!